No przede wszystkim ja się cieszę, że jestem na mecie rajdu świdnickiego, bo do tego rajdu no, myślę, że zbierałem się ładnych 7 albo 8 lat i co roku coś mi nie wychodziło. Jakieś wybuchy silników, choroby, szpitale, covidy i tak dalej, więc niczym mnie to nie zaskoczyło, że jak w końcu mi się udało pojechać, to wychodzę na jakieś chocki, klocki, począwszy od jakąś akcją z policją, spóźnieniem. Potem to jakby napędziło tą kulę śnieżną, mieliśmy karę, więc zacząłem gonić, wypadnięcie na mostkach.
No potem znowu jakaś gonitwa, bo znowu coś tam nie poszło, więc no prawdziwy roller coaster na tym rajdzie, ale to bardzo fajnie, no, o takie rajdy przecież walczymy. Nie? Byliśmy liderami, mieliśmy powiedzmy przewagi 40 sekund, nagle ona topniała po takiej akcji do 5, potem znowu budowaliśmy ją do minuty, potem znowu nagle się okazuje, że szykana ma 30 sekund, a nawet żeśmy nie dotknęli, tylko chcieliśmy ją ominąć, żeby jej nie rozwalić, ale no to moja niewiedza, trzeba było w nią walić, miał być tylko 5 sekund, więc summa summarum na końcu do Power Stage'a startujemy z przewagą 5 sekund. No kurde, to gdzie są te minuty, które mieliśmy wcześniej, tak? No bo w sobotę żeśmy sobie pojechali tak zamaszyście, żeby sobie zbudować przewagę. No ale koniec końców jesteśmy na pierwszym miejscu z małą przewagą, a dużymi karami. Ale bawiliśmy się świetnie. No ten cykl powoduje to, że możemy sobie pozwolić na to, że możemy jechać szybko, ale tu gdzie jest gdzie pójść bokiem, albo gdzie się tam coś tam wiesz, połamać, popisać, to możemy to zrobić. Zawsze te wszystkie rajdy, które jeździliśmy, my tam musieli się ciąć na sekundy, bo mieliśmy w klasie, wiesz, rally trójki, rally dwójki i tak dalej. A tu możemy sobie pozwolić na to, żeby sobie trochę poszaleć. I to mi się w tych rajdach podoba najbardziej. Do tego te warunki, które są trudne, które tworzą zawodnicy przed, mnóstwo, mnóstwo syfu i brudu, to też sprawia, że te rajdy są takie bardziej dla mnie. Ja lubię takie rajdy lat 90., gdzie dużo się działo, było syf i tak dalej. Nie? Ja też taki mam, widzę chyba styl, bo nawet widzę, jak był, nie wiem, teść czy moja żona mówią, że zupełnie inaczej jeżdżę, wszyscy jadą linię, ja tam na prosto, nawet jak nie trzeba, to <laughs> jestem wszędzie. Ale ja gdzieś tam lubię sobie tam, wiesz, już tak to auto poukładać. A być może ten samochód jest tak pode mnie ustawiony. No tu naprawdę wielkie brawa dla braci Krawczyk za to, jaki samochód stworzyli, bo to jest już szósty rajd, kiedy no kompletnie nic się nie dzieje, ten samochód no, jest niesamowity. I jest o tyle fajnie, że na takich odcinkach, które ja nie lubię, czyli takie szybkie, wyścigowe, pomaga mi samochód, bo pomaga mi swoją mocą, a znowu tych, które on nie lubi, takie wąskie, no bo ja BMW jest dużym samochodem, no bo ja takie lubię, więc ja mu pomagam. Więc myślę, że tutaj się uzupełniamy bardzo fajnie, więc jak ktoś by chciał zbudować taki samochód, to do Sportu. Będzie droga zabawa, bo to wszyscy mówią, że mamy tak auto przerobione, mamy ściany grodziowe. W ogóle pozdrawiam tych kilka osób, które dzwoniło do Warszawy i próbowało nam uniemożliwić starty. No nie udało się. No. Także to dla was, buziaczki.
Auto bez problemu.
Nie, no bez problemu, naprawdę już od 6 rajdów nie mamy z nim żadnych problemów. No mieliśmy problem na Jodłowniku, w Srebrnej Górze na spadaniu ona się grzała, ale to przez to, że byliśmy w rowie, napchało się mnóstwo liści, no i zasłoniło otwory wlotowe, ale tak to petarda.
Jak rozmawialiśmy na Barbórce, mówię, że jest w planie albo cały sezon BM-ką, albo jeden rajd w Rally dwójce w Nysie. Coś się zmieniło?
No wiesz to wszystko trochę tak pokłosie tej powodzi. Gdzieś tam u mnie w firmie miałem trochę zabaw z tym, żeby to wszystko potem znowu uruchomić, więc no, plany były trochę inne, a wykonanie inne. Tak naprawdę skończyliśmy takie prace w firmie raptem 2 tygodnie temu i dopiero od tego momentu mam taką luźną głowę.
No a to też nawarstwiło inne problemy, jakaś budowa prywatna i tak dalej. No nie wiem, czy będę mógł sobie pozwolić i czasowo, i finansowo, żeby to pojechać. Na pewno nie pojadę rajdu Nyskiego, bo pewnie o tym mówiłeś, Rally dwójką, bo po tych wszystkich rajdach stwierdzam, że to ta BMK robi największą robotę, a nie ta Rally dwójka, więc po co mam wydawać 200 tysięcy i mieć żadnej gwarancji zwrotu, jak mogę pojechać swoim samochodem, ja będę to robił, kibicom będzie się podobało, więc no wszyscy są szczęśliwi.
Super, dzięki.
Dzięki.
Z historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Klasyfikacja.